No, witam, witam w kolejnym odcinku. Znowu mi się przyciski pomyliły. Ale to nic, efekt zaskoczenia jednak mnie tak... Chwila. A, chwila, dobra. Myślałam, że o czymś zapomniałam, ale w końcu nie zapomniałam. Rozumiecie, o co chodzi. Chyba na razie nic na wstępie nie mam do powiedzenia. Oprócz tego, że ciągle mam wrażenie, że o czymś zapomniałam. Jak włączam grę, to zaraz zapominam, że Frapsa nie włączyłam, no. Nie wiem. Tylko ja mam taki problem. Mikrofon włączony. Sprawdziłem dokładnie ten przycisk, mogę dmuchnąć. O! Z żoneczką drogą. Admirała. Admirałowa brzytwobrodowa. Czy to nie brzmi dostojnie? To ciekawe, jakby brzmiały inne. Raymanowa, Globokso... Nie, <laughs> Globoksa to jest Aglet akurat. No to... Chociaż inaczej to chyba może być Globoksowa. Aglet Globoksowa. Nie, to brzmi dostojnie. Tinsinowa. Nie, Tinsin to gatunek bardziej. Nie, wszystko to gatunek, dobra. Pomocnikowa 800-owa. <laughs> Fajna zabawa, czekajcie, co jest? Nie, Tilowa nie powiem, bo przecież Tili chyba woli chłopców. Nie wiem, czy ona cokolwiek woli, to dziecko, chociaż dziwne. No, nieważne, niego to będzie podobnie jak z pomocnikiem tego, jak mu? 800? Punchmanowa inaczej, ale to psuje efekt. Znaczy, powinno być bardziej tak po polsku, swojsko po polsku, nie wiem. Nieważne. Powinnam coś powiedzieć takiego... Miałam dziś dobry dzień, dobra. Co to było? Ty już się nie kontrolujesz. W ogóle jak to jest? Teraz jak skaczę, to nie ma tego dziury w plecach, a teraz to ma. A w ogóle jestem właśnie pomocnikiem 1000 w nowej skórze. Ta muzyka wciąż jakoś mnie nie może przekonać. Dzięki, stary. No to... Ale i tak nie słyszę jej za wyraźnie. Dopiero potem jak oglądam, to słyszę. Ale ścieki wylewają. Co za niszczyciele środowiska. Nie sądzę, że piraci się tym przejmowali, bo właśnie w części drugiej przygód Raymana zatruwali środowisko. Boże, bo bardzo dobrze to zobaczyć w Czarodziejskiej Polanie pod koniec. Takie ścieki leciały, taka ropa. Szkoda. Po prostu szkoda środowisko. Dobra, nie, ja idę na górę. I co tam można powiedzieć? Nic nie można powiedzieć. Nie wiem, czemu ja zawsze do tych przycisków strzelam, ja już tak mam po prostu. Ja muszę to trafić. Ta nerwica. A jeszcze jedno, mam nadzieję, że niczego nie obtłuszczę, ponieważ mam wrażliwe ręce i musiałam się nasmarować kremem. No ale mam nadzieję, że nie pobrudzę klawiatury, bo tylko tamtą, zewnętrzną stronę rąk, czy jak się to mówi. W ogóle nie wiem, trzymam się albo za daleko mikrofonu, albo nie wiem. A nie chcę się garbić, przysuń się trochę. No przepraszam, jedną ręką miałam zajętą, to nie mogłam na tym A trzymać i tak tam. O, wszystko się zmienia, lasery się ruszają, tu płotki, a tam to się chowa. Bardzo fajne. Nie, ja muszę kiedyś z Pomeluną zagrać na tej planszy, bo ona wydaje się po prostu stworzona do multiplayerów. W ogóle w Rayman Originsa też muszę pograć, a nie mam kiedy. Ale moja siostra to prawie całego już przeszła i chwali. Tak, 6 funtów. Cudownie, cudownie.
Co teraz? Ile tu jest lumsów? Tarararam, tarararam. Idziemy sobie w świat. Tak, możecie mówić co chcecie. Ja sama wymyślam tę kompozycję. Ups, bolało. Ajaj. Dobra, dalej. Żal, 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 tararara, nieważne. Język mi się plącze. Ale piosenką przecież można przejść życie. Piosenka jest dobra na wszystko. Nie wiem, ktoś zna kabaret starszych planów, mądre. Starszych panów, no taki kabaret właśnie. No takie piękne piosenki, które były. Ja słuchałam w dzieciństwie się, po prostu zasłuchiwałam. Nieważne. Powtórzyć ten poziom? Tego. Emeduet, Likefake? Nie. Chwila. Losuję, losuję. Mam zamknięte oczy, od razu mówię. Powtórzyć poziom. A to się w ogóle nie ruszało. A, bo się tak nie da, dobra. Jej, nie chce mi się tego powtarzać. Stary, przestań. To może tylko raz. Tylko raz. No, nie włączałam tego mikrofonu. Nie chciałam w środku tego przechodzenia wyłączać. Serio, nie wierzę, że jest włączony. Jakoś cicho działa. Tak, czekajcie, sprawdzę go bardzo dokładnie. Dobra. Dokładnie się nie dało. Ale serio, coś cicho jest. Ważne, że wy mnie słyszycie. Może ja po prostu taki głos mam. No i teraz się udało. Warto wierzyć w siebie. W takim razie, jak przejdę to, no to w ogóle to już mam taki dostęp ultra. Takie dostaję kombosy od ligi premiowej. Czy kombosy. Lewy. Levele. Nie umiem już mówić po ludzku. Dobrze, może spróbujmy. Ja zawsze... Należy zaczynać od prawej strony, na pewno, bo ona jest taka najłatwiejsza, najłatwiej tak zostawić przeciwnika w tyle. To co? To wezmę tą stronę. Nie ma głupich. Tylko martwi mnie, że te lumki tak zostawiam tam na trampolina. Potem będę musiała się wracać. No, warto się wracać. No właśnie, no co ja robię? Ja już trochę grałam. Tak grałam. Przegrałam. Na krawędzi, na krawędzi. Na krawędzi też się da.
Tego. Naprawdę, nie mam dzisiaj jakiejś weny twórczej. A dzień był super, naprawdę. Łeb na dworze, to w ogóle. Palant. Gorsze jest tylko to bieganie to na początku. To strasznie męczące. Ale tym razem wyjątkowo dałam radę. Ten kosz mnie jakoś. Siatkę łapie. Biegi to coraz lepiej, ale kosza nie łapie. O, Rayman! No, ja się zwierzam z moich tego. Z moich nieumiejętnych zdolności koszykarskich. A ty mi nagle tutaj w paradę wchodzisz. Dzięki. Dzięki, stary. Cudownie, tak, teraz po bagnach, czy cokolwiek to jest, jakieś tego ropy. Wielkie dzięki, piraci, za wyprodukowanie tego całego świństwa, które właśnie mnie opóźni. Tak, tutaj bardzo łatwo mnie wyprzedzić. Moja ręka zawsze boli w środku odcinka, nie na początku, w środku. Nie wiem, czy ja się tak męczę. A, bo ja męczę te ręce oczywiście na lekcji. Kurde, ktoś puka. Czekajcie, to ja przerwę. O, już wracam. Nie wiem, czy coś się nagrało, czy nie. Jakby co, to potnę trochę. Po prostu nie mogę zapamiętać, czy to F9, a nie Roland, no. Ale nie chcę namieszać to. W wszelki wypadek tego nie ruszam. Tak, cudownie! Już zapomniałam, gdzie ja stoję. Drugie okrążenie, to nie muszę się tak spinać. Chociaż muszę, bo ten gość tak mnie dogania. Ty, frajerze z małymi nóżkami. Ja ci dam. Teraz nie mogę spać, no bo naprawdę, jak się tutaj spada, no to już można zapomnieć o wygranej. Trzeba przynajmniej dwa razy się utrzymać, a ja nie mogę! Nie mogę! To jest straszne po prostu, to jest jakaś plaga. Wiecie, ja przyjdę w treningu i będę sobie tutaj trenowała, po prostu. Tak ja robiłam właśnie, żeby przejść lumki, kiedy grałam sobie tak jeszcze normalnie nie nagrywałam. To ja po prostu przychodziłam do treningu. Czy to moja siostra? Możliwe, że ja też. On powiedział boli. No tak słyszałam. Boli. Co ma robić? Wstajesz tego taką blachą dwutonową i co, ma nie boleć? To by było. Wbrew prawom fizyki. Ta, no kurde, zdecyduj się. Zaraz ryzykujemy. No dobra, chyba słusznie zaryzykowałam. Aj, serio. Ona tutaj skoczyła ma tak, że męczę te swoje ręce na lekcjach. Ludzie. Po prostu jak ze zdenerwowania jakoś, z nudów. Po prostu wykręcam sobie te palce na wszystkie strony. 27 lumsów, powodzenia! Pociąg do wariatkowa odjechał już wczoraj. No, ale nieważne. Tak, to też potrafię zatrzymać. Ty sobie biegaj, ja sobie począcham ręką. Nie wiem, jak ma mi to pomóc. Ja już i tak nie wygram, naprawdę. Jak mnie nie wyprzedzi, to mi zabraknie lumków. Patrzymy na świat optymistycznymi oczami. Czemu nie? Jakoś słabo to tutaj daje.
Dopalacze. Ale nie narzekam. Czemu nie biorę tego lumka? A i tak nie wygram. Tararara, tararara, wygram, wygram. Ten dzień to jakieś kompletne... A nie, dzień był spoko, tylko ten odcinek jest jakiś chrzanowaty. Chrzan, musztarda itp. W ogóle. Jak sobie wczoraj chciałam zrobić kolację, to oczywiście nic nie ma w tej lodówce. Chciałam sobie zrobić kanapkę z serem, a tu jakiś ser morski. Ja nie lubię sera morskiego. O, w ogóle u nas w łazience mydło wygląda jak ser. Odbiegłam. No, nieważne. Nie wygram, nie wygram. Wygram z godnością. Przegram z godnością. Gdzie ta godność? No, w każdym razie szukam w tej lodówce. Z czym kanapkę zjeść? No, szynki nie ma. Widzę, sera nie ma. No dobra, jest morski. Ale mettę nie lubię, no. A dobra, sera trochę zostało. Ale chciałam dwie kanapki, no to myślę, z czym no z tego widzę chrzan. Nie, chrzanu nie wezmę. A nie, to musztarda. Chrzan się skończył. Przeterminowany był. To se keczupu nalałam. Nie, to trzeba oglądać. Ale fail, tak dużo lumsów zostawić. Loser. I w ogóle. Myślę, z czym zrobić. No w końcu z dżemem sobie zrobiłam. W ogóle nieciekawe. A ja uwielbiam gadać o nieciekawych szczegółach mojego życia. To jest po prostu moja pasja, męczenie innych tą zadziwiającą zwyczajnością i prostotą. Co wy to widzicie? No, siemanko, siemanko. Sorry, gra mi się włączyła, potem musiałam zwolnić kompa, no i teraz tego. Wcześniej nagrywałam gdzieś koło 18, teraz jest 10, więc słabo pamiętam. Miałam zrobić wieżę, no. Kto pierwszy pójdzie szybko? Myślałam, że walka na lumki też pójdzie szybko, ale oczywiście nie, bo w odcinku Globox kontra Brzytwobrody właśnie robiłam wszystko z wież. Udało mi się tylko w złap muchę. W walce na lumki bardzo, bardzo długo walczyłam. Prawie mi się udało. O chwila! Frajera teraz... Nie, frajer! O, to się nagrywa. Szczegół! Jak on to robi? Co ty masz jakieś kody z internetu? To by pasowało. Ale patrzcie, jaki on jest szybki, kurde, jakby mu się tyłek palił. No to zobaczcie. Przepraszam za infantylne porównania. Nie, to jest moje, to jest moje. Spadaj, cheaterku. Dwa! Jestem szczęśliwa. Już nie. Gdzie ty idziesz? Ty mnie niepokoisz. Kurde, ledwo ja pomyślę, to... Gdzie on jest? Ha, spadaj. Tak, ja chcę wygrać, ja chcę wygrać! Bo cię pogryzę! Jak pogryźć Raymana? No przecież płytki nie pogryzę. Mogę sobie wdrukać jego obrazek i zjeść, ale papier szkodzi mi na żołądek. Menu. Walka na lunk jest ciekawsza. O nie, bo cieka...
Coś mi w zębach stuka. Przepraszam. No, w każdym razie. Mówiłam właśnie, że coś musiałam kremem smarować, potem tego. To pewnie od masy solnej, bo dziś z masy solnej lepiłam. Wrażliwe ręce jakieś, matko. Tak w ogóle to byłam na kolacji, bardzo smaczna. Herbatę piłam. A nie dostałam fazy. No, raczej dostałam, no bo kurde, piłam tą herbatę na 1000 sposobów. Razem z pomyluną, żeby już ją wkopać. Stary, no przestań mnie śledzić! Jaki przedszkolak. A po dachach. Dobra. Teraz, kurde. Jak małych przycisk... Przyciski, jeju, jak akurat chciałam powiedzieć przycisk, to powiedziałam pocisk! Ten frajer mi za to zapłaci. Serio, gotówę wyciągasz, kasa na stół. Jak ja mam go złapać, kurde, przecież on jest... Z przodu odrzutowca. Ale kombo nabił, nie, nie, wiesz, jak ja byłam globoksem, to mi nie szło. Szybko osłaniam się tu. Co on ma? Szybkie pociski idealnie, gdzie on jest? Jesteś bezbronny, goły i bezbronny, a nie, bo za truskawkę. I tak mnie dobije. No zobaczcie, co on robi. Gumowe pociski. On może szmatą mnie walić i tak wygra. No, to po prostu cheaterski komputer. Wkurza mnie trochę ten teren. Taki właśnie. Ojeju. Muchą się też steruje tak trochę na odwrót właśnie. Nie powiedziałam wcześniej, sorry, sorry. Że się tak, że normalnie jest lewo, prawo, ale góra i dół jest na odwrót. Mnie to nie przeszkadza, bo już się przyzwyczaiłam. O kurde, on coś ukradł. Co ty masz? Zostaw. A nie, on tylko te pociski badziewne. Dobra, to wywalam. Niepotrzebne mi to akurat. Oj, dobra, teraz jestem goła i wesoła. No, jeszcze wesoła. Bo jak mnie palnie jakimś swoim... Nie! O, te fajerwerki go... No super, marnuj. Rozpraszają strasznie. Widzieliście, co on robił? Mnie też potrafią rozproszyć. Po prostu on strzela. Raz, dwa, trzy i już nie żyje. Wiem, że jest 5 żyć, nie? Nie, nie, zostaw, zostaw! Jak on to robi? Czy on mi coś obniża? Czy widzicie, żeby on coś robił? Takiego? Cicho, nie! On mnie goni, tak się nie robi! To jest bardzo sportowe. To się robi z daleka. Nie, ja się boję, że samobuja sobie strzelę. Patrzcie, ile mam tego życia. Gumowymi pociskami bardzo łatwo sobie zrobić. Dziwnie się czuję, jakbym nie nagrywała. Ten frajer, <laughs> jak znowu nie strzeli, to ja po prostu się popłaczę. 4 punkty. No, nie zauważyłam, on tak szybko je nabija. Nie, uciekać! Już po mnie, już nie żyję. Tak, drugą mi daj. Oczywiście, czemu nie? Może będzie miał chociaż... Co on zrobił? Życie jest nie fair. No, ale dobra. Wiecie, nudzi mi się, więc spróbuję jeszcze raz. A może? Czekajcie. Mam coś jeszcze do nadrobienia? Dobra, lumek nie zrobię. Choćbym miała stanąć na rzęsach. Dobra. Mogę to powtórzyć, bo nie wiem, dziwnie mi się nudzi. Dobra, powtarzam. Jak wam się nudzi, tak... Co to jest? Jak wam się tak, że nudzi, no to sobie wyłączcie. Ale nie, no skoro mnie włączyliście, to chyba chcecie mnie obejrzeć. Ewentualnie możecie sobie zostawić na później, jak wam się gdzieś śpieszy.
Tak, cudownie. Ta broń wcale nie jest tego. Taka rzadka. I masz co ją marnować? A co do niego pożałuję. Przestań! Bo to było bardzo mądre. Bardzo. Nie, już w życiu go nie dogonię. Trudno. Muszę z tym żyć. A już nie muszę. Problem w tym, że w ogóle nie muszę żyć. A on już o to zadba. O, co za szczęście, nie trafił. Widzieliście? On tą lepką bombą po prostu. Nie! To moje! Cicho, coś czuję, że mam muchę. Nie, już bym wolała muchę. On tymi szybkimi pociskami to po prostu... O, jeszcze mu zostały. Dawaj. Co? Skończyło mu się akurat teraz. A, pewnie stąd wzięło. Cicho, nie! Nie! Uciekać, uciekać! Z muchą trzeba się bardzo liczyć, bo jest groźna. Mucha afrykańska, CC i takie tam. Co on ma? Ja po prostu już stresa dostaję, jak widzę tą czerwień. Cicho, ja uciekam. Nie ma mnie tu. Cii, nic mu nie mówcie. Mówiłam, nie mówcie, kto mnie zdradził! Nieładnie. Tak naprawdę to tego. To bardziej tego. Kolorowego wdzianka nie było. To znaczy Globox to Globox, ale... Ten mógł się wystroić w jakiejś szarości, a kurde, fiolet. No zobacz. Zobacz, jak się łatwo namierzają. Ja już nie wytrzymam, no. A gdybym wzięła truskawy, to bym się jeszcze bardziej załamała właśnie. O, przepraszam. Obrażonego Globoxa lepiej unikać! Idź ty se, ty drażliwa ropucho. Tylko coś tam gada ma ten. Się obraża zaraz. Nie, sorry, mnie coś wzięło, że zrobić to dwa razy pod rząd. Jak się wspina, nie może mnie atakować. Logiczne. A teraz... Ale drań! No zobaczcie, tylko się rozepchał, no i to wystarczyło. Tak mnie zdezorientował. Nie! Tak super, samo naprowadzaje teraz na mnie, dzięki. Trzeba to jakoś zgubić. Chowany, berek i... Chowany można zgubić. No jeju, no. Gdy nosił to całe żelazko. Gdzie on jest? No chodź tu. Oj, trochę się boję. Nie jestem pewna, czy chcę, żeby tu przyszedł. Co ty robisz? Przecież ja miałam szybkie pociski, te fajerwerki. Ja powinnam wygrać. Logiczne. Ale teraz tego. Tego nie mogę zawalić. To jest taka doskonała broń. Ja nie muszę celować, to jego samo dogonię. Zobaczcie, co on robi. Aaaa! Doskonała broń, tak? Serio. Jest na gwarancji czy coś. 3 do 5. No coraz lepiej, coraz lepiej. Tak, naciesz się moją porażką. Nie, tysiące ludzi oglądają. Ja to muszę skończyć kiedyś, nie? Przecież nie będę. Każdy odcinek będzie wyglądał tak samo. Wieże, wieże, lumki, lumki, tararumki, dobra.
A teraz to już naprawdę kończę. Kto pierwszy, nie chce mi się nawet powtarzać. Może kiedyś powinnam tak przypomnieć wam Big Bang, przyszłość to niedawno była. To tak, podsumujmy. Tutaj pozostały mi tylko lumpki. Przypomniała mi się sytuacja taka. To jest bardzo stała sytuacja. Te lumpki to bardzo długo jeszcze te gwiazdki będą niezapalone. Znaczy jedna gwiazdka. To zresztą też. Walka na lumpki jeszcze sobie poradzę. To kto pierwszy, to jest dramat. Widzieliście, jak miałam 4 na 4, tak? Miałam bardzo dużo punktów, a ten skurczybyk, no, wylazł. Ale nieważne, już nie będę nudzić, bo mi się zdaje, że ten odcinek jest krótki, bo ja miałam dużą przerwę, ale pewnie jest długi. Więc ja już nie będę przeginać. Dobra, no to cześć.